Pokażę wam. Chcę dziś duży, piękny tort. Sprawdźcie mi przyjemność, czekam. Tort wspaniale, to bułka z masłem. Powiedzieliście tort? W takim razie potrzebuję trochę mąki. Wsypię ją do głębokiej miski, żeby było wygodniej mieszać. Następnie dodam trochę mleka. Przepis na ciasto jest w mojej głowie. Doskonale wszystko pamiętam. Żadna trzepaczka nie jest w stanie zaszczepić w tym cieście miłości. Tylko ręce babci. Co za strata czasu. Zawsze jest jakaś łatwiejsza opcja. Gotowe biszkopty tortu już teraz pozwolą mi zaoszczędzić sporo czasu. Co za świętokradztwo, nie mogę na to patrzeć. Mój tort będzie najlepszy, bo jestem profesjonalistką. Dodam troszkę koloru do ciasta. To będzie super tort dla super dziewczyny. Wychodzi bardzo ładnie. Tak to trzeba robić. A ja robię tak, jak chcę. Dodam więc masła orzechowego. Im więcej, tym lepiej. Uwielbiam masło orzechowe, to jest takie pyszne. Teraz kolejna warstwa. Ważne, żeby niczego nie żałować. A potem Jess będzie palce lizać. Sama z chęcią bym to zjadła. Jest nawet lepsze niż myślałam.